Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piekła nie ma. Dzisiaj porozmawiamy sobie o sprawie Justine Abshire, która zginęła trzeciego listopada dwa tysiące szóstego roku. Zapraszam. Justine urodziła się szóstego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku w Minneapolis i tam mieszkała przez jedenaście lat, aż do czasu przeprowadzki do Memphis. Rodzina, wspominając małą Justine, mówi, że ta była słodką i wrażliwą blondwłosą dziewczynką, która zawsze kochała zwierzęta. Później jej rodzina przeniosła się do centralnej Virginii i tam Justine uczęszczała do Albemarle High School. Następnie poszła do Hollins College, ale później uznała, że ten college nie zapewnia jej odpowiedniej nauki w kierunku takim bardziej biznesowym i kobieta postanowiła zmienić szkołę, tym razem idąc na Piedmont Virginia Community College. W dwa tysiące drugim roku ukończyła James Madison University. Zatrudniła się potem w niepełnym wymiarze godzin w sklepie Lowe's i to jest po prostu taki sklep budowlany. W tym samym sklepie jako menadżer pracował Eric Abshire. Para się w sobie zakochała i od tego momentu byli nierozłączni. Justine miała wtedy dwadzieścia lat, a Eric dwadzieścia sześć. Później Eric postanowił dołączyć do Marines i kiedy wrócił, to para pobrała się i to było w dwa tysiące szóstym roku. Następnie Eric postanowił, że założy własną firmę. Z tego, co mi się wydaje, to był kierowcą wywrotki. Justine także dostała nową pracę i jak twierdziła, była to praca jej marzeń. Kobieta została nauczycielką w przedszkolu. Był piątek, trzeciego listopada dwa tysiące szóstego roku. dwudziestosiedmioletnia Justine przyszła do pracy. Wszyscy jej współpracownicy pytali ją, czy coś jest nie tak. Myśleli, że Justine płakała, bo jej oczy były całe zapuchnięte i ogólnie nie wyglądała najlepiej. Ale kobieta powiedziała im, żeby się nie martwili, bo to tylko alergia. Później tego dnia była jeszcze widziana na zajęciach na University of Virginia. Justine spóźniła się na te zajęcia trzydzieści minut i podczas nich ani razu nie zdjęła okularów przeciwsłonecznych. Zajęcia zakończyły się chwilę po godzinie siódmej wieczorem i Justine po prostu się ulotniła, nie rozmawiając z nikim. O godzinie pierwszej pięćdziesiąt siedem nad ranem kolejnego dnia wykonano połączenie alarmowe.
Chodziło o potrącenie i ucieczkę z miejsca zdarzenia. Policja przyjechała na Taylorsville Road w Barboursville i tam natknęli się na krzyczącego i płaczącego Eryka, który klęczał na środku drogi. W ramionach trzymał Justine. Kobieta niestety już wtedy nie żyła. Erik powiedział policji, że Justine zadzwoniła do niego o pierwszej dziewiętnaście, powiedziała mu, że jej samochód się zepsuł i poprosiła, żeby ją odebrał. Była około siedmiu kilometrów od swojego domu. Erik wsiadł na swój motocykl i pojechał do miejsca, w którym powiedziała mu, że jest. Tylko że kiedy tam dotarł, to znalazł ją leżącą na drodze. Erik powiedział policji, że siedział z nią i okrył ją swoją kurtką. Powiedział, że następnie poszedł szukać pomocy. Poszedł do kilku domów przy drodze i jeden z właścicieli jednego z domów, do którego zapukał, zadzwonił pod numer alarmowy. To połączenie zostało wykonane właśnie o pierwszej pięćdziesiąt siedem w nocy. Erik powiedział, że w sumie to miał telefon komórkowy w kieszeni, ale ze względu na szok nie zdawał sobie z tego sprawy, po prostu o tym zapomniał. Dlatego to nie on zadzwonił pod numer alarmowy, ale właśnie jeden z mieszkańców osiedla. I o ile z pozoru wszystko faktycznie wyglądało na wypadek i na ucieczkę z miejsca zdarzenia, to policjantom wszystko szybko przestało do siebie pasować. Funkcjonariusze nie znaleźli na miejscu zdarzenia żadnych na przykład odłamków szkła, śladów poślizgu, czy też śladów hamowania. Justine nie była ubrudzona od drogi i pomimo rozległych obrażeń na jej ubraniu nie znaleziono krwi. Policja odkryła również to, że pomimo, że Eric powiedział im, że Justine zadzwoniła do niego powiedzieć, że zepsuł jej się samochód, to to tak naprawdę nie była prawda. Po sprawdzeniu samochodu okazało się, że ten działał wzorowo i nie stwierdzono w nim żadnej usterki. Rodzina Justine była naturalnie zdruzgotana. Kobieta była bardzo blisko ze swoimi rodzicami i ze swoją młodszą siostrą. I ci szybko zaczęli zastanawiać się, jak to jest w ogóle możliwe, że Justine padła ofiarą takiego wypadku. Według rodziny kobieta bała się ciemności, mówiono nawet, że boi się własnego cienia. Więc to, że jeździ sama po nocy samochodem, nie miało dla nich najmniejszego sensu. Chcieli również wiedzieć, jak to jest możliwe, że jej ciało znaleziono na środku drogi, jakieś pięćset metrów od jej samochodu. Do tego doszedł jeszcze fakt, że jej torebka, płaszcz oraz kluczyki dalej znajdowały się w samochodzie. Kluczyki były nawet w stacyjce. No i też pamiętajmy o tym, że kobieta zadzwoniła do swojego męża, aby ten ją odebrał, więc po co w ogóle wychodziła z samochodu? Policja naturalnie przesłuchała Erika. Ten powiedział im, że ten wieczór był normalny.
Justine wróciła do domu po godzinie dziewiętnastej, po zajęciach i dodał, że wróciła na chwilę przed nim. Natomiast Eric, zanim wrócił do domu, to spędził trochę czasu ze swoją matką, która akurat leżała w szpitalu. Jego mama była już w kiepskim stanie i Eric postanowił wrócić do niej do szpitala i był tam do godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści. Czyli wrócił do domu gdzieś tam po godzinie dziewiętnastej, pobył chwilę z Justine i postanowił, że raz jeszcze pojedzie do szpitala. Natomiast po tym drugim wyjściu ze szpitala nie pojechał prosto do domu, ale udał się do garażu, w którym trzymał swój motocykl. I ten garaż po prostu to był chyba taki wynajmowany garaż gdzieś dalej od ich domu i tam Eric trzymał swój motocykl po prostu. I postanowił wziąć motocykl na przejażdżkę. Według Erika, kiedy wrócił do domu, była dwudziesta czwarta trzydzieści. Justine jeszcze nie spała i chciała z nim porozmawiać. Eric powiedział policjantom, że pokłócił się z żoną, ponieważ ta chciała porozmawiać o stanie zdrowia jego matki i o całej sytuacji, a on po prostu nie chciał. Eric miał jej powiedzieć, że chce pobyć sam, na co ona miała mu odpowiedzieć, może faktycznie powinieneś być sam. Potem Justine miała wyjść z domu, a Eric usiadł na kanapie i oglądał telewizję. Z żoną porozmawiał znowu o godzinie pierwszej dziewiętnaście, kiedy ta właśnie zadzwoniła mu powiedzieć, że popsuł jej się samochód. Eric zeznał, że wyjście z domu zajęło mu co najmniej dziesięć lub piętnaście minut i stwierdził, że na miejsce dojechał gdzieś pomiędzy pierwszą trzydzieści dziewięć a pierwszą czterdzieści cztery. Tylko że wersja wydarzeń przedstawiona przez Erika nie pasowała do tego, co ustalili śledczy i do tego tak w ogóle, co znaleźli na miejscu zdarzenia oraz do obrażeń Justine. Tylko że niestety dojście do jakichkolwiek wniosków zajmie policji cztery lata. Dopiero po czterech latach, siedemnastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku, oficjalnie aresztowano Erika. Został on oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia. Jego aresztowanie odbyło się podczas jazdy samochodem. Według policjanta Mike'a Jonesa, który przeprowadził aresztowanie, Eric nie był zaskoczony i nie stawiał oporu. Rodzice Justine, Steve i Heidi Schwartz, od dawna wyrażali podejrzenia wobec swojego byłego zięcia. Minęły cztery lata, miesiąc i dwa tygodnie od śmierci Justine, napisała rodzina w oświadczeniu z osiemnastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku. Zamiast żyć z jej radością i z jej pięknem, byliśmy zmuszeni żyć z terrorem morderstwa. Mamy nadzieję, że cała prawda wyjdzie na jaw i sprawiedliwość zostanie wymierzona. Eric spędził w areszcie trzy tygodnie.
Później musiał poczekać siedem godzin po wyznaczonym czasie rozprawy i dopiero wtedy został zaprowadzony do sali sądowej Orange County. I było to około godziny siedemnastej w czwartek szóstego stycznia. Zakuty w kajdanki i ubrany w więzienny pomarańczowo-biały uniform, Eric poprosił sędziego Daniela Boutona o przydzielenie mu adwokata z urzędu. Mówił bardzo spokojnym głosem i powiedział, że pracował na pełen etat aż do aresztowania, ale zaprzeczył, jakoby posiadał jakiekolwiek aktywa, w tym chociażby samochód. Dodał, że saldo jego konta bankowego wynosi sto dwadzieścia dolarów i z takich ciekawostek, które Wam teraz powiem, to Eric postanowił ogłosić upadłość w maju dwa tysiące dziewiątego roku. Sędzia wyznaczył mu adwokata Charlesa Webera i zgodził się z prokuratorem, odrzucając wniosek Erika o zwolnienie za kaucją, nakazując mu tym samym pozostanie w areszcie do czasu postawienia w stan oskarżenia i to miało miejsce czwartego lutego. I dopiero właśnie czwartego lutego oskarżenia przeciwko niemu zostały formalnie odczytane. Prokurator wierzył, że Eric zabił swoją żonę, ponieważ chciał ją zostawić oraz ze względów finansowych. Sąd usłyszał, jak w miesiącach poprzedzających listopadową noc Justine się bardzo zmieniła. Nie spotykała się już z przyjaciółmi, nie odpowiadała na telefony, a nawet odmówiła przyjęcia bukietu kwiatów, które jej przyjaciółka wysłała jako prezent, ponieważ, jak powiedziała, i tutaj cytat, Eric nie chce, abym przyjmowała od ciebie prezenty. I to było bardzo dziwne, dlatego że Justine zawsze była miła, kochająca i przyjazna i chociaż nadal miała te cechy, to jej izolacja od całego świata, od jej przyjaciół i kolegów i rodziny i to, że stała się wycofana i cicha, no to po prostu do siebie nie pasowało i ze sobą nie współgrało. Jednej z osób Justine zwierzyła się, że czuje się bezwartościowo i że próbuje zrobić wszystko, co w jej mocy, aby zadowolić Erika. Jej ojciec zeznał, że na ich własnym weselu, czyli na weselu Erika i Justine, Eric zachowywał się dziwnie, był taki bardzo zdystansowany i ciągle wychodził na przejażdżki swoim motocyklem i robił to sam. I tutaj to jest chyba dobry moment, aby Wam wspomnieć o przeszłości Erika. Eric miał dość burzliwą przeszłość. Wiem, że spowodował uszczerbek na zdrowiu u swojej byłej żony i Eric twierdził, że po prostu się pokłócili i to przerodziło się w taką kłótnię bardziej fizyczną. Swego czasu zeznawał, że kobieta go zaatakowała i uderzyła pilotem w twarz, więc on w samoobronie złapał ją za koszulę oraz gardło. Eric miał także dwójkę dzieci z poprzedniego związku z tą właśnie kobietą.
Prokurator wierzył, że Justine została zabita gdzie indziej i później przeniesiona lub przewieziona na drogę, przy której została znaleziona. Eric miał to zrobić, aby móc upozorować wypadek samochodowy. Gdyby to się udało, to mężczyzna otrzymałby półtora miliona dolarów z polisy na życie jego żony. Prokuratura poinformowała sąd, że obrażenia Justine nie były zgodne z uderzeniem przez pojazd. Kobieta doznała stu trzynastu tępych urazów ciała. Miała wiele złamań kości, poszarpane narządy i dwadzieścia trzy rany głowy. Jednak na miejscu zbrodni, tak jak już Wam wspomniałam, było bardzo mało krwi. W imieniu prokuratury zeznawali dwaj lekarze sądowi i oni powiedzieli, że śmierć Justine nie była spowodowana uderzeniem samochodu, gdy ta stała na drodze. Wierzyli, że na podstawie odniesionych obrażeń można stwierdzić, że kobieta została pobita, uduszona, a następnie przejechana, gdy już była martwa. Doktor Todd Luksavik, który przeprowadził autopsję Justine, zaznaczył, że przyczyną śmierci było manualne uduszenie. Lekarz znalazł głębokie siniaki przy szyi, dodał, że Justine doznała wielu poważnych urazów wewnętrznych, w tym złamań żeber, strzaskanej miednicy oraz rozerwanej śledziony oraz wątroby. Niektóre rany nie krwawiły, co sugerowało, że powstały już po śmierci. Patolog dodał jeszcze, że spodziewał się w jamie brzusznej dwa razy więcej krwi niż znalazł. Natomiast drugi lekarz sądowy tak jakby potwierdził to wszystko, co mówił jego poprzednik i dodał, że przeciętnie kobiece ciało zawiera pięć litrów krwi. W Justine był jedynie litr, ale tej krwi nie znaleziono nigdzie indziej. Podczas procesu zeznawała także Alison Crawford. I Alison była byłą dziewczyną Erika i matką jego dwójki dzieci. Kobieta zeznała, że mniej niż na dwie godziny przed tym, jak mężczyzna znalazł Justine, to zadzwonił do Alison i zapytał się, czy jest jeszcze dla nich jakaś nadzieja. Tego dnia kobieta rozmawiała z Erikiem czterdzieści trzy razy i mężczyzna mówił swojej byłej dziewczynie między innymi to, że cały czas coś do niej czuje. Powiedział także, że popełnił błąd i że żałuje ślubu z Justine. Na procesie zeznawał także niejaki Cecil Roebuck. I to był mężczyzna, który nie znał dobrze tamtych rejonów i po prostu jechał w nocy samochodem z jednego miejsca do drugiego. W pewnym momencie trochę się pogubił i wjechał na podjazd, aby zawrócić. Wtedy podszedł do niego mężczyzna, który powiedział, że w samochodzie jego żony skończyło się paliwo i poprosił o podwiezienie go do domu oraz na stację. Cecil się zgodził. Podczas procesu powiedział, że początkowo nie powiązał incydentu ze sprawą Justine, dopóki dwa lata później nie zobaczył programu o śmierci kobiety. Sądowi powiedział, że wierzy, że tym człowiekiem, którego on wtedy zabrał, był Eric i że przez to, że go zabrał, to pomógł mu zaaranżować cały wypadek. Podczas rozprawy sąd dowiedział się także o problemach finansowych Erika.
Ojciec Justine, Steve Schwartz, zeznał, że w dniu śmierci jego córki małżeństwo miało osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów długu. Podczas procesu zeznawali także ubezpieczyciele, którzy opowiadali o kilku polisach, których beneficjentem był Eric. Oprócz polisy na życie Justine, która chyba, tak mi się wydaje, nie została mu wypłacona, Eric dostał, faktycznie dostał trzysta trzydzieści tysięcy dolarów z ubezpieczenia po tym, jak ogłosił upadłość. Pieniądze zostały wykorzystane na spłatę długów. Co więcej, sąd usłyszał również o romansie Erika, który miał miejsce na miesiąc przed ślubem Erika i Justine. Dane z telefonu komórkowego wykazały, że Eric wcale nie był w szpitalu u swojej matki tamtego dnia, ale że był w domu. To znaczyło, że miał mnóstwo czasu, aby zabić swoją żonę. Prokuratura poinformowała ławę przysięgłych, że Eric użył swojego telefonu sto pięćdziesiąt siedem razy tamtego dnia, więc fakt, że twierdził, że nie zdawał sobie sprawy, że jego telefon komórkowy jest w jego kieszeni i że zdał sobie sprawę z tego dopiero po jakimś czasie po znalezieniu Justine, był absolutnie niewiarygodnym stwierdzeniem. Prokuratura zwróciła uwagę na fakt, że Eric był kiedyś żołnierzem piechoty morskiej i przeszedł zarówno szkolenie w zakresie resuscytacji krążeniowo-oddechowej, jak i pierwszej pomocy, ale jakimś cudem w ogóle nie starał się pomóc Justine. Ostatnią rzeczą, jaką dorzucił prokurator, był fakt, że Eric miał przezwisko dla Justine, którego używał bardzo często i przy wielu osobach. Swoją żonę nazywał a thing, rzeczą. Natomiast jeżeli teraz popatrzymy na to, co twierdziła obrona, to ci uważali, że Justine zginęła w nieszczęśliwym wypadku. Obrońca twierdził, że Eric odwiedzał matkę w szpitalu, a o dwudziestej trzeciej trzydzieści pojechał przejechać się motocyklem. Obrona twierdziła również, że mężczyzna zwyczajnie nie miałby czasu, aby popełnić zbrodnię. Twierdzono, że małżeństwo pary było udane. Obrona próbowała także podważyć zeznania Cecila. Wierzono, że motywowała go nagroda w wysokości pięćdziesięciu tysięcy dolarów, którą mógłby otrzymać w zamian za pomoc w rozwiązaniu sprawy. I też trochę na niekorzyść prokuratury, Cecil miał już dwa zarzuty o oszustwo. Co więcej, mówiono, że lekarz, który wykonywał autopsję, nie sprawdził, czy kobieta doznała złamania kręgosłupa i czy też być może nie skręciła karku. To też wyjaśniałoby, czemu na miejscu zdarzenia było tak mało krwi. Natomiast ława przysięgłych uznała Erika winnego morderstwa pierwszego stopnia i mężczyzna został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Podczas rozprawy siostra Justine Lauren powiedziała: Przez siedem lat, zanim została zabita przez Erika, obserwowałam, jak życie mojej siostry ulatnia się.
Ucichła, wycofała się, stała się biedna i przestraszona. Była ofiarą przemocy domowej i była ofiarą przemocy domowej, którą widziałam na własne oczy. Z perspektywy czasu czuję, jakbym patrzyła, jak moja siostra umiera. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, a także zostawienia łapki w górę. Dajcie mi znać w komentarzach, co Wy myślicie o tej sprawie i do usłyszenia następnym razem.